Cześć, bardzo serdecznie, jestem Arills dziewięć Polska. To jest pierwszy odcinek z For Life'a. Pracujemy sobie na oczyszczenie dróg. To jest chyba, tak mi się wydaje, że dobra praca, bo dopiero co tutaj zacząłem grać.
Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry.
Przed chwilą właśnie wbiłem. I się, i myślę, że z tego będzie seria.
Gdy miałem piętnaście lat,
Na razie nie będziemy wydawać kasy, jak po prostu nazbieram jak nazbieram mm, kasy, no to kupimy jakieś auto.
to był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek.
Od razu robimy na nie konkurs, a potem e, no
Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. Czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca.
jeszcze raz e, po prostu no będę zbierał teraz na swoje.
My ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca.
I myślę, że to konkurs będzie na, nie wiem,
Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi: znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci.
może Sentinela, Buffalo albo Premiera, nie wiem jeszcze.
Gdy miałem dwadzieścia lat, codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma.
To zbieramy sobie tak, nie wiem, może do trzech kilogramów i yy, będziemy kończyć odcineczek.
Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały. Z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka e-sport stał się sławny.
No to jest fajny serwer, nawet dużo osób z niego nagrywa.
Gdy miałem dwadzieścia lat.
Ale on teraz się robi coraz mniej popularny i jest coraz mniej osób.
Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję.
I teraz nie wiem, może tak max, yy, nie wiem, dwieście osób na serwerze.
Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaję sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje.
To na przykład na Pylo, na Pylo kiedyś było jest sześćset osiemset osób, a teraz no, jest trzysta czterysta.
Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. E-sport łączy graczy wszystkich krajów.
Co połowę, no to jest różnica jednak.
Gdy miałem dwadzieścia lat, nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie gry jazd.
Ciekawe, jak jest najlepsza praca.
Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat.
Kurde, takim czymś skakać to trzeba mieć zdolność.
Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny.
Nie, jak V max pięćdziesiąt.
Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy.
Ciekawe, co ma ten bufek.
Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny.
Co nie wiem, czy też nie zrobić konkurs na bufka. Na pylu oczywiście.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat, gdy ojciec sześćdziesiąt miał, rzekł podążaj za marzeniami, z życia radość czerp.
Na pylu można zrobić taki konkursik.
Tyle dumy na twarzy, gdy mój puchar zobaczył.
Myślę, że dużo osób by się zgłosiło, bo jednak tam się mało nie zarabia.
Liczę, że e-sport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie sześćdziesiąt lat.
Znaczy dużo się nie zarabia, ale fajne.
Ten serwer jest mega oryginalny.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat.
No nie wiem, jak oni to zrobili. Bo to jest nowa tekstura. Nie mam takich e, na G T A San Andreas. No dobra, myślę, że będzie, nie wiem, kilogram pięćdziesiąt, dwa kilogramy pięćdziesiąt, no to możemy już oddać.
Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry.
Zgaś światło.
Gdy miałem piętnaście lat,
O, muszę tutaj wszystko ogarnąć, bo jeszcze nie wiem, jak to się ten wszystko tutaj robi.
to był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek.
No nie wiem, jakie są oznaczone giełdy.
Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca.
Będzie jeszcze ze mną nagrywała jedna osoba. Mój kuzyn yy, Jan, czyli no Jasiu, Monik, yy, Unical.
Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi: znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat,
On jest taki, że nie patrzy nawet na moje filmy. A chce ze mną nagrywać.
codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma.
Może dlatego, że jeszcze nie wie, że nagrywam, ale dobra. Piszę, że taki format filmu wam się podoba.
Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały. Z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały.
No dobra, myślę, że już możemy to oddać.
Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat i w mgnieniu oka esport stał się sławny.
Wesołych świąt.
Gdy miałem dwadzieścia lat.
A jeszcze nie ma świąt przecież. No dobra, niech będzie.
Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję.
Myślę, że takie dwa odcineczki na dzień się wam spodobają.
Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje i zdaję sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje.
No do trzech kilogramów nazbieramy.
Gdy miałem dwadzieścia lat, usłyszał mnie świat. Esport łączy graczy wszystkich krajów.
No to jeszcze nie będzie.
Gdy miałem dwadzieścia lat,
Piszcie też, z czego chcecie odcinki z Minecrafta, z G T A pięć, z G T A cztery, ze zwykłego G T A San Andreas, ze Spore.
nadejdzie trzydzieści lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma. Nadejdzie trzydzieści lat.
Ze Spore będzie w sumie na pewno długi odcinek na stówę, albo będzie po prostu kilka części.
Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny. Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy.
Dobra, ile tutaj będzie? O kurde, no nieźle.
Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny.
A więc dzięki za odcinek Arills dziewięć Polska.
Nadejdzie sześćdziesiąt lat, gdy ojciec sześćdziesiąt miał, rzekł podążaj za marzeniami życia radość.
Zapraszam do, do subskrybowania, lajkowania mojego kanału. Trzymajcie się do następnego.